Moi drodzy, witam was w odcinku kolejnym z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Oddysey. Słuchajcie, chciałem ulepszyć włóczni, ale okazało się, że trochę mi jeszcze brakuje. Mianowicie brakuje mi jeszcze ubitych dwóch wyznawców Kosmosa. W związku z tym nie mogę sobie na to jeszcze pozwolić. W tym więc układzie ruszymy sobie na wyspę Keos. Poczniemy tam wątek fabularny. I z tego co kojarzę, jest to kultysta. No właśnie, Harpalos. Także będę chciał się tutaj tą wyspą szybko zająć i mam nadzieję, że pójdzie nam to sprawnie. Przy okazji pytanie jest wasze po Attyce. Dokąd się udaliście? Zostawiam wam komentarze i ruszajmy już na wyspę właśnie.
Ready for sailing! Fast as we can!
The rowers need a break, Commander.
Ja z nic nie mówiłem, ale po prostu ten klimat jest fantastyczny. Myślę, że jedna z bardziej klimatycznych części Asasyna.
Lower the oars!
Także jak najbardziej jest tutaj czym się rozkoszować.
Commander away. You're released until further orders.
A przy okazji obiecałem jeszcze, że dostanę punkcik. W związku z tym dotrzymam słowa. I myślę, że ten punkcik pójdzie na początek tutaj, na szybki ostrzał na początek, ponieważ to są zdolności łowieckie, także czemu by nie? Albo może przełamujący. Chociaż to są trzy segmenty adrenaliny. No tutaj co jeszcze mamy, zobaczmy. Takie przełamujące. Jest ciekawie, nie powiem. Ale być może rzeczywiście. Chociaż ta słona śmierci. Dobra, jednak to weźmiemy. Zostałem przekonany, tak? Dobrze, musimy to odszukać Ksenię. Ale nie powinno być specjalnie daleko w związku z tym.
Jak najbardziej tutaj się przedostaniemy i przypomnę tylko, że Xenia to podpowiedź, którą otrzymaliśmy od Aspazji podczas sympozjum, na którym byliśmy. W związku z tym ruszmy w drogę. I tu są dwa punkty synchronizacyjne chyba.
Better stay hidden.
Ciekawe, że na Keos miałoby być właśnie dwa. Nie no, tu jest jeden i tu jest drugi, ale po co to twórcy zrobili w ten sposób? Dobra, niech im będzie. To wydaje się być, mimo tego, że miejsce dla nas wrogo nastawione, to póki co nikt tu nas nie chce atakować, całe szczęście. Też spójrzmy sobie, jak to wygląda. Tu jest dopiero coś ciekawego. To jest Koresja, to miasto. Tu mamy port. I tu są trzy lokacje, żeby się nimi zająć. No dobra. Jak najbardziej jest to, jak na moje, bardzo dobry plan. W związku z tym czemu by nie?
I don't see any soldiers here. Only pirates. They must be running the whole island.
No właśnie, a skoro piraci rządzą wyspą, no to w tym układzie raczej się nie uświadczy, słuchajcie, tutaj zbyt wielu stróżów prawa, tak? I cała wyspa potencjalnie jest strefą niebezpieczną, tak? Przejdźmy tędy. No tutaj też umówmy się, za nic nie powinniśmy dostać w łeb w związku z tym. O, tu jest synchronizacja. Na szczycie tego budynku. Świetnie. Bierzemy to. Też co mi się spodobało, to to, że podczas synchronizowania punktów mamy odmienną muzyczkę, przynajmniej tak jest w Odyssey odnośnie Valhalla i Origin. Nic wam nie powiem, ponieważ na to uwagi nie zwróciłem, szczerze mówiąc. Natomiast tutaj to się po prostu no, rzuca w ucho dość, dość brutalnie, także pomówmy sobie z Xenią i mam nadzieję, że raczej się z nią dogadamy. Jak nie od razu, to po chwili.
Gods have mercy!
You want mercy? Those who trade in slaves anywhere on my island will be marked as slaves themselves, then hauled to Attica and fed to the system they tried to profit from. Get this scum out of my sight.
I thought all pirates were slavers.
And you are?
My name is Alexios.
Well, Alexios, we're all thought to be murderers too. So tell me why I shouldn't kill you right here.
I came to find the great pirate Xenia. That's you, isn't it?
I like the sound of that. But what was your plan once you found me?
I came to offer you a deal.
Sneaking into my city is a strange way to make a first impression.
I needed to speak with you directly. I didn't think your pirates would just let me walk up and knock.
Then speak.
I'm looking for a woman. She left Sparta when I was a child.
I'll need more than that, Alexios.
She has birthmarks on her arm that form the constellation Aquila.
Now, that is something I can work with. Just who exactly is this woman?
She's my mother. I haven't seen her since I was a child.
So, you're on a quest to find your family.
Something like that.
Then your path is not an easy one.
Aspasia's the one who sent me to find you.
Aspasia? Now why would she do that?
She said you might have information that could help me in my search.
You can have anything for the right price.
And what is that price?
One you can afford, I'm sure.
Why do you need so much drachmi?
I have a city to secure and people to protect. I have no interest in going to war. I just want to make sure the war doesn't come to us.
I don't have that kind of drachmi.
I find that surprising, given your profession.
What proof do I have that you'll even find her?
I already know Myrrine.
How do you know that name?
That's not all I know.
Getting that much drachmi won't be easy.
You have a ship and a crew. That's enough to find work here in Koresia. And there is a stockpile of drachmi held in the fort on the far side of the island.
You want me to steal from your island?
The other locals aren't too happy about us pirates. Their leader has amassed a fortune. If they have no drachmi, they can't do anything stupid. Don't worry. As long as you're working for me, you're one of us.
Trust a pirate to only help for a boatload of drachmi. If I'm going to pay her, I need to find some work on this island.
Och, no słuchajcie.
Xenia daje mi taki vibe właśnie twojej babeczki. Coś jakby Aria, tylko że wersja Odyssey, jakby nie było Aria T'Loak z Mass Effecta, dbała o Omegę oraz powiedziała wprost, że ona jest Omegą.
It should be much easier to travel the island now that everyone won't try to kill me on sight.
W związku z tym na swój specyficzny sposób jednak dba o mieszkańców Koresji i tej wyspy Keos. Tak więc, czy jestem do końca zła? Nie powiedziałbym, że jest w pełni złą, ale też z całą pewnością nie można jej zaklasyfikować jako w pełni dobrej. Być może jest to postać po prostu chaotycznie dobra. Coś jak opis postaci po prostu, wiecie, w papierowych RPG-ach, tak? Lub starszych produkcjach, w których się nakreślało charakter swojego awatara. O, jaskinia lwa, krótko i na temat widzę. No dobra. Tam trzeba będzie trochę więcej skóry, żeby ulepszyć sobie Adrestię. I czego ryczysz? Dawaj, futro. Tam przetrzepania. W sumie wyciągnijmy je. Dobra. No chodź. Chcesz, cwane nie jesteś. Na zewnątrz. Dobra, wykończmy ją. I kolejne leczenie. Kuźwa. Dobra, no spokojnie. Mam też jeszcze zostały 3 lwy do pokonania. Ale to powinno być stosunkowo szybka robota. Dobra, skapcie ją. O, jest i on. Jest i szef szefów. Dobra, przetnij go po prostu. Kuźwa, jaki farciarz. Końcówką łapy mnie trafił. Wow. Prawie mnie porobił też. Dobra.
Leczenie, jak najbardziej tak. Świetnie. Mamy go. Ach. Rzucałem się na słuch, gdzie ona może być. Ta lwica oczywiście, ale... No, wychodzi na to, że dałem tak troszeczkę się oszukać. O, padaj. Uff, wybornie. A właśnie, gdzie jest siodło z tego lwa? Nie jestem, czego przeszukałem. Dobra, już tam go widzę, okej. Musiał być przeszukany, tylko potwierdźmy sobie jeszcze jaskinię w tym momencie. No i to właściwie byłoby na tyle. No i w sumie tą lwicę może też dobijemy. Proszę bardzo, szybko, łatwo i w miarę przyjemnie. Okej, może i było perfekcyjnie łatwo. Ale ważne, że uszliśmy z życiem. Dobrze, tu jest pierwsza znajdźka. Przejdźmy sobie w sumie tutaj może. Tu jest Wyspa Nieszczęść, okej. Ale zanim zadania, to oczywiście zajmiemy się wyczyszczeniem sobie tej lokacji. Ja też wątpię, żeby to było tutaj tak trzy zadania, trzy lokacje. A nawet jeżeli tak jest, to sobie zaoszczędzimy roboty. I nawet jeżeli będziemy musieli wykonać to, co jest zgodne z tym, co się robi w lokacji, czyli dla jednego kogoś zabić lwa, dla drugiego ograbić jakąś skrzynkę i coś przytargać, to jeszcze będziemy mieć z głowy od razu. I te wyspy greckie naprawdę mają świetny klimat i przy okazji doskonale wyglądają. No oczywiście trochę się pozmieniało, jakby nie było, to praktycznie 2500 lat do przodu już jest. Ale mimo to no, to wygląda wybornie. Aha, tam jest skrzynka. Okej, jest więzień. Nie widzę go jeszcze. Ale może się nie skradaj, nie musisz, Aleksios. A, dobra, nieważne. Więc może tak. I atakujmy ich po prostu.
Kurczę, póki co obrywamy. Ale też umówmy się, chciałbym ich w miarę szybko powyjaśniać. O, dwóch oberwało. Ślicznie. No, zdychaj. Jeden mniej. Leczenie. Weźmy sobie to drzewko może jeszcze. Przyda się pod wyrób strzał. I podcinamy go. Po raz drugi. Oślepienie. Prawie go skończyliśmy. Kurczę. Dobra, skapcia może. A jeszcze dzik. Dzik mi flaga wisiał, zapieprzył. Co za prosie. No dobra, no ale w tym układzie tak i tak, znajdźka przechodzi na mnie. Wiadomo. Tak, tak, łucznik. Mhm. Pasjonująca historia. No, lecisz. Świetnie. Więzień już uciekł, z tego co widzę. Nie musieliśmy go rozwiązywać. I tu zrobiona skrzynka. Świetnie. Jest sierp. Co może być bronią dużą, wbrew pozorom. I tu jeszcze powinniśmy pójść. A później się przejdziemy do poszczególnych zleceniodawców. Teren zastrzeżony, no chyba nie. A nawet jeżeli, to już nie. I co ten ci mi spokojnie da, nie? A w sumie zaraz to się zmieni. Czy tu jest jeszcze jeden punkt synchronizacyjny? Trochę bez sensu bym powiedział. A, czyli że to była wioska. Jako trzeci znacznik. Tak. Dobrze, pójdźmy więc może na początek tutaj. A nie jesteśmy złodziejami.
Mamy oczywiście czciciela, ale jego sobie zatłuczemy w odcinku, myślę, że kolejnym. Ponieważ chciałbym chociaż się zorientować, czego ci ludzie ode mnie oczekują. A i być może wykonywać nawet zadanie po zadaniu, tak? W sensie po kolei. Tak więc zobaczymy. Ale oczywiście nie chcę się w żadne bagno wpakować. Tylko po co mi ta broń wyjęte? A, lew mnie goni. A, to niego oni ubiją. A, po prostu lew napadł, dobra. Wszystko jasne. Dobra, jak ci można pomóc, powiedz mi.
You sound troubled.
I'm trying to steal Xenia a great treasure to celebrate her victory over Keos, but the directions have been stolen.
And I suppose you want someone to steal them back.
I tried, but they were stolen by the leader of Koresia, who Xenia banished from the city. There's a new truce between them, but no pirate would touch that.
Lucky for you, I'm no pirate.
Are you saying you'll help me? There's something in it for you if you do.
I suppose I could get your directions.
Poseidon blesses me with good fortune at last.
So where am I going?
To the other side of the island. You'll find the tablet in the leader's house there. Once you have it, head to the nearby village of Poisa and deliver it to my associate.
Where is Piesa?
It's on the east coast of the island of Keos.
You said the leader's house is near Piesa?
Yes, to the south of the village.
Don't worry, I'll get what you want.
Xenia will be thrilled! I await your return.
W sumie pogadajmy jeszcze z pozostałymi. To co musimy zrobić. Bo później chyba nie będzie mi się tak chciało tak latać w jedną i drugą.
I mean, how hard is it to take a merchant ship and get to Thera and back?
Still, Xenia could have used that Miltos. The drachmae would have been helpful in her fight against.
Something we can help you with?
Yeah, you were talking about the shipment.
We weren't saying nothing. Nothing that concerns you, anyway.
I'm always open to a good tale, especially if it ends in misfortune.
<laughs>
<laughs> The ones with Gotarzes always do. He's the worst captain on Keos.
I'd like to find this ship.
Well, I'll help you if you can. Then you can bring us a story.
Who is this captain you keep mentioning?
Gotarzes. Be thankful you don't know.
<laughs> The Parthenon's got more chance of staying afloat than him.
<laughs>
<laughs>
What's Miltos, anyway?
Miltos, the next best thing to gold.
Fucking Athenians want it all for themselves. Self-important malakas.
Do you know where I can find the ship?
Could be anywhere, knowing Gotarzes.
Oh, I heard the plan was to intercept the shipment near Lestris Island, due south of Keos.
Thank you.
If you find that Miltos, be sure to come back and share the wealth.
Of course, my friends. Malakes.
<laughs> O Boże, Aleksios też no widać, że raczej nie żywi ciepłych wspomnień
If I can find the shipment of Miltos, it's easy money. Xenia and her crew really destroyed the place. If they burn everything, how do they expect to keep the people quiet?
wobec tych ludzi. A tu jest wrak od razu? Tak, tutaj bez niczego? Naprawdę? Dobra, weźmy sobie statek. Tylko w sumie jeszcze nie robiliśmy z terenu portu. Dobra, no i jest. To w tym układzie spójrzmy sobie jeszcze za ostatnim zadaniem. Kaj ty jesteś, chłopie? Aż tam, dobra. Pójdźmy więc. I myślę, że zaczniemy od tych zadań oczywiście na terenie wyspy, a później przeniesiemy się jednak na wodę. Zwłaszcza, że tutaj mamy no konkretnie określone zadanie na terenie wyspy, w związku z tym czemu by od tego właśnie nie zacząć? To tak będzie chyba najszybciej i najsprawniej. Witam kolego.
What do you need?
Is this a bad time?
Every time's a bad time. There's too much work and not enough people to do it. But I'm the only person who cares about that. Wait, did Xenia send you?
She said you'd have work for me.
Well, thank Poseidon. Finally, someone competent to help. Ships are pushing into our territory and testing us. Xenia wants to send a message to make sure people understand who owns this little part of the Aegean.
What kind of message do you want to send?
Sinking some ships while flying her colors should do the trick.
That's one way to do it.
We're still pirates. We've a reputation to uphold in these waters, and nothing says respect me like a bit of blood spilling.
Sounds to me like you're weakening the competition. Keos not big enough for your ambitions?
If we're going to take more territory, we wouldn't be hiring the likes of you. We do it ourselves. Best way to prevent an attack is to strike first.
No arguments here. I'll sink the ships for you. What am I targeting?
Destroy a few ships from Sparta, a few from Athens, and a few bandit ones too.
That's a lot of ship sinking.
Just make sure you're flying Xenia's colors when you do the sinking. I'll pay you well to ensure the message is understood. Sail Need repair, 3 broken oars on the top level, 2 on the second level, cracked spar.
Ach, no dobra, słuchajcie, mamy naprawdę jasno określone zadanie, ale jak już mówiłem, zadaniami, które są na morzu, zajmę się kiedy indziej. W tym odcinku to by było zaś na tyle. W związku z tym, słuchajcie, mamy jasno określony plan, zajmiemy się Keos i zadaniami na jego terenie. Zaczniemy jednak od synchronizacji, bo w sumie czemu by tego nie zrobić? I to było tyle w tym odcinku. Dzięki bardzo za uwagę. Dla was zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, klikania do opisu odcinka, tam macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!